Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Minął kolejny tydzień, w którym giełdowi optymiści próbują odwrócić negatywne trendy panujące na rynkach akcji od wielu tygodni. Szczególnie było to dobrze widać na Wall Street, gdzie głównym indeksom udało się wreszcie po 7 tygodniach spadków odbić. S&P 500 i Nasdaq wzrosły o imponujące ponad 6%. Wygląda na to, że inwestorzy znowu zaczynają przedziwną grę pod tytułem im gorsze dane z gospodarki, tym lepiej dla nas. W domyśle im gospodarka amerykańska będzie pokazywała swoją większą słabość, tym szybciej Fed odpuści z zaostrzaniem swojej polityki pieniężnej lub przynajmniej zrobi lekką pauzę dla wzmocnienia sił słabnącej gospodarki. To może być złudna nadzieja, gdyż do tej pory z Banku Federalnego płyną dosyć jednoznaczne sygnały. Nie odpuścimy, póki inflacja wyraźnie nie odpuści. A w obecnej sytuacji wydaje się, że inflacja może zacząć odpuszczać tylko w dwóch przypadkach. Po pierwsze, właśnie wtedy, kiedy gospodarka światowa wyraźnie zwolni, spadnie popyt, za nim produkcja i wreszcie zmaleją inwestycje. Ale to nie będzie się dziać z dnia na dzień czy z tygodnia na tydzień. To proces, który zwłaszcza w czasach zachwianego popytu po pandemii i kłopotów logistycznych w produkcji, jak to wciąż dzieje się w przemyśle samochodowym, może się rozciągnąć w czasie na kilka ładnych kwartałów. Drugim czynnikiem, który mógłby wydatnie wpłynąć na obniżenie inflacji, mógłby być wyraźny spadek cen surowców energetycznych. I owszem, można sobie wyobrazić taki scenariusz, kiedy wojna kończy się w Ukrainie, a w Rosji dzięki zmianie władzy dochodzi do odbudowania relacji z Zachodem i uspokojenia nerwówki na rynkach gazu i ropy naftowej. Ale jak tu wycenić prawdopodobieństwo takiego scenariusza, skoro Putin, pomimo iż duża część świata życzy mu szybkiej śmierci z powodu jednej z dziesiątków śmiertelnych chorób, o których co chwilę donoszą media, to ten z uporem tkwi przy swojej władzy, prowadząc wciąż wyniszczającą wojnę dla siebie, Ukrainy i trochę też dla całego świata.
Ponieważ więc te dwa scenariusze są dosyć mało prawdopodobne, to opieranie na nich nadziei, że w najbliższym czasie banki centralne wrócą do swych gołębich postaw, a tania gotówka znowu zaleje rynki, wydaje się być co nieco złudne, a już na pewno przedwczesne. No, tak czy inaczej, wahadło nastrojów inwestorskich wyraźnie przechyla się na byczą stronę, a pytaniem na dziś jest, jak głęboko może w tą stronę się jeszcze odchylić. Co ciekawe, polski WIG nie był w zeszłym tygodniu pełnoprawnym beneficjentem gwałtownej poprawy nastrojów za oceanem. 1,5% wzrosty nie wyglądały imponująco, nie pomogły ani kolejne plotki wychodzące z obozu władzy, iż Krajowy Plan Odbudowy zostanie wreszcie zaakceptowany przez Komisję Europejską, ani świetnie wyglądające dane o prawie 20% wzroście sprzedaży detalicznej w kwietniu, licząc rok do roku. Zresztą te kwietniowe dane to najprawdopodobniej kolejna zwrotka łabędziego śpiewu polskiej gospodarki. Tak imponujący wynik był po pierwsze zasługą niskiej bazy sprzed roku, gdzie mieliśmy do czynienia z kolejnymi lockdownami i czasowym zamknięciem galerii handlowych, a po drugie było to spowodowane ekstraordynaryjnym popytem ze strony uchodźców z Ukrainy, o czym świadczą gigantyczne wzrosty sprzedaży w branży odzieżowej i obuwniczej. O tym, że kolejne miesiące nie będą wyglądały już tak różowo, świadczą spadki dynamiki wzrostowej w budowlance oraz pogłębiające się pesymistyczne nastroje konsumentów. Poza tym wszyscy z zapartym tchem czekają na najnowsze szacunki Głównego Urzędu Statystycznego dotyczące majowej inflacji. Że będzie wysoka, tego są pewni wszyscy, ale czy znowu zaskoczy skalą wzrostu, to się już niedługo okaże. No i jak na nią zareaguje Rada Polityki Pieniężnej, to znaczy czy podwyższy stopy kolejny raz mocno, czy bardzo mocno. Na wszelki wypadek inwestorzy kupują złotówkę, umacniając naszą narodową walutę po mocnym osłabieniu z ostatniego okresu. Najwyraźniej rynek spodziewa się, że RPP nie będzie się patyczkować. Można też spekulować, czy słabsze nastroje nad Wisłą nie są też pokłosiem obaw inwestorów o wprowadzenie w życie nowego pomysłu premiera Morawieckiego, czyli tak zwanego podatku od ponadnormatywnych zysków osiągniętych dzięki pandemii i wybuchowi wojny w Ukrainie. Nie jest to pomysł odosobniony. Podobne zapowiedzi słychać już w Wielkiej Brytanii, a konkretna deklaracja padła też z ust węgierskiego premiera. I to tam właśnie giełda zareagowała bardzo nerwowo.
Możliwe więc, że i u nas część inwestorów mogła dojść do wniosku, że skoro największymi beneficjentami cenowego Armagedonu na rynkach surowców są energetyczne spółki giełdowe kontrolowane przez państwo, to one mogą stać się też największymi ofiarami nowego pomysłu polskiego rządu. Ale to czyste spekulacje, a już w najbliższych dniach może okazać się, czy polski parkiet będzie podążał za trendami wyznaczonymi przez główne rynki światowe. Dziękuję Państwu za uwagę i na kolejny Puls Rynku zapraszam w następny poniedziałek. Do zobaczenia i nie zapominajmy, niech żyje wolna Ukraina. Nasi wschodni przyjaciele wciąż potrzebują naszego wsparcia w walce z brutalnym rosyjskim najeźdźcą.